Tradycja wioślarstwa w Warszawie jest naprawdę długa. Akurat nie nasz klub, ale Warszawskie Towarzystwo Wioślarskie, ono jest nie tylko najstarszym klubem wioślarskim, ale w ogóle najstarszym klubem sportowym w całym kraju. I rzeczywiście w Warszawie w okresie na przykład międzywojennym tych klubów było ponad dwadzieścia i tysiące osób wiosłowało na tej rzece. Tak naprawdę my staramy się właśnie odrodzić tą tradycję, ponieważ wtedy wioślarstwo spełniało taką rolę nie tylko sportową, ale też tworzyło społeczność. Bardzo dużo się działo kulturalnych rzeczy w tych klubach, spotkania, tańce, przedstawienia.
Klub T W D W zakładaliśmy właśnie z myślą o tym, żeby powstało takie miejsce na mapie Warszawy, które nie jest skupione tylko na zawodowym wioślarstwie i rywalizacji. I rzeczywiście udało nam się, z czego jesteśmy bardzo dumni, stworzyć taką lokalną społeczność.
Słuchajcie, zaczynamy od rozgrzewki, płyniemy czwórkami, same ręce najpierw. Janek, uważaj na osoby płynące z naprzeciwka. Pierwsza czwórka, gotowi? Hop! Działamy od dwa tysiące piętnastego roku. Zajmujemy się przede wszystkim pokazywaniem warszawiakom, że mogą korzystać z Wisły niezależnie od wieku, umiejętności sportowych. I nam dosyć się to skutecznie udaje. Przez wiele, wiele lat pokazaliśmy nasze dyscypliny wodne tysiącom warszawiaków, a aktualnie mamy ponad dwustu aktywnych członków w naszym klubie. I prosto lecimy i za trzy chwyty zmieniamy czwóreczkę. My trenujemy u nas przede wszystkim wioślarstwo. To jest dyscyplina nieznana wszystkim warszawiakom. Najczęściej jak nas widzą, to mówią, o, jakie długie kajaki. Wiosłujemy nie tylko na dużych załogach, również na małych, czyli od jedynek do ósemek. Są jeszcze czwórki. W wioślarstwie chodzi o to, że u nas w sporcie nie ma gwiazd. Wszystko musimy zrobić razem, dosłownie w tym samym momencie. Im to zrobimy w lepszej synchronizacji, im bardziej będziemy wszystko e, robić razem, jak takie tłoki w silniku po prostu, e, tym szybciej popłyniemy. I obrót w jednym momencie wszyscy zaszlakowo, wcześniej przygotowujemy pióro. Nie odkładamy pióra na wodę po chwycie. Tak naprawdę właśnie chodzi o to, że to jest wioślarstwo amatorskie. Każdy może na tą Wisłę zejść. Jedni mogą tu schodzić sobie tylko dla zabawy i oglądać po prostu zieleń, która na obu brzegach kwitnie, jak tylko przepłyniemy za most Łazienkowski. A drudzy rzeczywiście, jeżeli mają w sobie ducha sportu, mogą rywalizować w najróżniejszych regatach w całej Europie.
Jeździmy razem na obozy, Trenujemy razem, ale zostajemy po treningach na śniadanie wspólne, jeździmy razem, no właśnie na wyjazdy, na regaty. Regaty są super też pod kątem integrowania się i przeżywania razem wielu emocji i trudów. No i nawiązały się naprawdę bardzo dużo przyjaźni, miłości w klubie. Zresztą ja i Jacek jesteśmy tego przykładem. Jesteśmy małżeństwem, które się poznało na wiosłach, więc to jest takie miejsce, które tworzymy dla ludzi, z ludźmi. No i chcemy wspólnie integrować się wokoło pasji sportowej i zdrowego stylu życia.
Jest hasło Zakochaj się w Warszawie. My troszeczkę je przerobiliśmy po swojemu i mamy hasło Zakochaj się w wiosłach. I rzeczywiście naszym zdaniem z perspektywy rzeki naprawdę można się w Warszawie zakochać, bo nie tylko można zobaczyć piękną panoramę um, Starówki, ale również właśnie wypłynąć tutaj nad Grubą Kaśkę, gdzie oba brzegi są zielone i na przykład Warszawa ginie nam z, z oczu i widzimy, jakbyśmy wyjechali na wakacje. A jeszcze co jest bardzo specyficzne, to to, że my wiosłujemy bardzo często rano i wieczorem, czyli na przykład jesteśmy świadkami wschodów i zachodów słońca przy tej panoramie warszawskiej i to naprawdę potrafi pięknie wyglądać.
Jak zaczynaliśmy wios- wiosłować, to Wisła była kompletnie pusta. Teraz nie da się przejechać nad Wisłą, żeby nie zobaczyć na niej mnóstwa wioślarzy, więc yy, wydaje mi się, że dążymy do tego, żeby znowu Wisła była pełna ludzi i bardzo przybliżamy Wisłę warszawiakom i dużo osób zaczyna słyszeć o wioślarstwie. Może nam jeszcze do międzywojnia trochę brakuje, bo wtedy było parędziesiąt klubów nad Wisłą, ale staramy się tam dotrzeć i żeby dziesiątki osób codziennie schodziły na Wisłę w Warszawie.